Witam wszystkich. Słuchajcie, za chwilę będzie kolejne powitanie, bo dogrywam to jakby po filmie już. Jeżeli macie czas i chcecie dotrwać do końca, prosiłbym, żebyście obejrzeli ten materiał do końca samego i chciałbym Was poprosić jako wykonawców, którzy mnie oglądają, i jako klientów, którzy mnie oglądają, lub zwykłych tam ludzi, którzy nie są ani klientami, ani wykonawcami, o to, żebyście w komentarzach spróbowali mi wycenić taką usługę. Ile za taką usługę, którą właśnie obejrzycie, powinno się wziąć pieniędzy, żeby był wilk syty i owca cała. Dzięki za wszystkie komentarze z góry, które będą. Pozdrawiam. Przechodzimy do odcinka. Witam wszystkich. Słuchajcie, właśnie jadę na zlecenie typu złota rączka. Tak bym to określił. Co będzie w tym zleceniu? Klientka zgłosiła, że wydostaje się woda na podłogę w WC. I teraz tak, ja tam nie byłem. Dostałem zdjęcia poglądowe. Według klientki woda się pojawia na łączeniu rury 110 z muszlą WC. Skąd to wiemy? Wiemy to z dwóch trafionych zauważeń, czyli w momencie, kiedy jest kostka w WC i przy spuszczaniu wody woda się zabarwia, to ten kolor wody wylatuje na zewnątrz. To pierwsza rzecz, jaką się dało zauważyć. I druga rzecz taka, że dużo więcej tej wody się pojawia w momencie, kiedy się spłukuje. Więc tyle wiem. Dojadę, zobaczę, o co chodzi. Generalnie ten WC ma 20 lat, więc nie wiem, jak tam będzie z odkręceniem tego kibelka. To jest kibelek wolnostojący, nie Geberit. Co jest trudne w takim zleceniu? W takim zleceniu trudne jest to, że tak naprawdę jedziecie na nie i nie wiecie, z czym się zderzycie, więc tak naprawdę trzeba mieć bardzo dużo, znaczy bardzo dużo, no, trzeba mieć jakieś tam narzędzia w samochodzie, trzeba przewidzieć, co może się przydać, co nie.
Teraz druga kwestia, która jest trudna, to taka, że najlepiej by było tak odkręcić ten wc, żeby go ponownie zamontować, żeby się nie okazało, że trzeba będzie jechać kupić nowy wc. No dobra, ale to nie o tym. Chodzi o to, że takie informacje posiadam, jadąc na te zlecenie, natomiast z czym się zderzymy, to dopiero powiem Wam na miejscu. Dobra, jesteśmy na miejscu. Ocenimy sytuację. Pomijam to, że jest tu mało miejsca na jakiekolwiek ruchy. Temat jest dokładnie tutaj. W momencie puszczenia wody coś leci, ciurkiem leci woda. Obstawiam, że będzie to tutaj. I teraz tak, musimy ten wc rozłączyć. Następny problem, jaki mamy, zawór nie trzyma. Tutaj jest zawór i nie mamy możliwości zakręcenia wody. Zawór jest zepsuty. Zakręcę tą wodę tutaj w szachcie i musimy spróbować odkręcić te magiczne śrubki, które nie wiem, czy się odkręcą. Zobaczymy. Pierwszy zły znak i dobry znak. Śruby nam się urwały, więc jesteśmy w stanie zdemontować ten kibelek. Natomiast ponowny montaż będzie trochę utrudniony. Dobra, odciągam to i zobaczymy, co dalej. Ok, mamy to rozciągnięte, wyjęte, zdemontowane. Słuchajcie, w czym jest problem? Problem jest w tym, że tutaj uzbierał się na dole kamień, który sobie rósł, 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 rósł przez jakiś tam czas. I ten kamień spowodował to, że porozpychało nam tą uszczelkę.
Tą, dokładnie tą. Ta uszczelka, ponieważ ma kupę lat, około tam 15, jest cholernie sztywna i po prostu nie spełnia swojej funkcji. Więc opcja jest taka, że musimy wyczyścić tą rurę setkę z tego kamienia, z tego wszystkiego. Musimy wymienić uszczelkę w tej rurze 110 dokładnie i musimy albo kupić samą uszczelkę do tej rury, albo musimy wymienić cały ten taki trójnik. Jak to zrobimy, to zobaczymy, co dalej wyniknie. Mamy naszego winowajcę, nie wiem, czy wyostrzy. Ciekawa sprawa. Uszczelka jest zdeformowana maksymalnie. I teraz tak, muszę odkupić albo coś takiego, albo coś podobnego, albo same te uszczelki. Więc jadę do sklepu szukać tego czegoś. No i zobaczymy, co z tego wyniknie. Czy to w ogóle jeszcze coś takiego w sklepie dostanę. Dobra, byłem w sklepie. Nowy mimośród kupiony. Nowe uszczelki. Nowy zawór. Nowe śruby do montowania kibla. Nowe uszczelki do węża zasilającego kibel w wodę. Zabieram to wszystko. Idziemy to składać. Lata obraz od światła. Słuchajcie, mam to wszystko wyczyszczone na tyle, na ile się dało. Mimośród nowy kupiony, zaraz to założymy. I teraz tutaj było mocowanie stare. Jest to wycięte na równo, ponieważ przesuniemy ten kibelek o centymetr i zrobimy nowe dziury na nowe mocowanie, bo te śruby zostały niestety w środku. One tak skorodowały, że muszą zostać. Więc ja to zaraz podłączam, ustawiam i zobaczymy, co z tego będzie. Dobra, wstępnie mam to ustawione, więc teraz wyjmuję to z powrotem. Tu jest te przesunięcie i robimy nowe dziury na nowe śruby. Więc ja to zrobię i zobaczymy, jak to tam będzie. Nowe dziury nawiercone. Obok.
Nabijam kołki, ustawiam to i jeszcze wymienimy tam ten zawór. No i będziemy to przykręcać. Zawór jest odkręcony i słuchajcie, teraz taki myk jest zrobiony, ponieważ te zawory główne nie trzymają, czyli przepuszczają jakąś tam część wody i w momencie odkręcenia tego zaworu woda mi cały czas tu wybijała na ziemię, tu jest mokro, gnój. I teraz co zrobić, żeby zblokować te wybijanie tej wody? Słuchajcie, oczywiście tu nam pozwala na to ta instalacja, która jest zrobiona, bo tu w łazience mamy prysznic, więc położyłem tu słuchawkę, odkręciłem tu wodę i teraz tu jest najniższy punkt i po prostu to, co by ciekło tam, cieknie sobie z tej słuchawki tutaj. I teraz tam mogę spokojnie sobie przykręcić na suchy gwint po prostu zawór. Słuchajcie, mam to podłączone. Sprawdziłem drożność <clears throat> tego przewodu. Jest wszystko ok, ciśnienie jest. Natomiast zobaczcie, w jakim tempie to tutaj leci. W zasadzie w żadnym. Oj Boże. Mechanizm w środku jest do wymiany. On nakapie tam oczywiście, żeby to było pełne, ale to będzie trwało wieki. Zaraz muszę konsultację zrobić z klientem, czy to tak zostaje, czy wymieniamy ten mechanizm. Ewentualnie mogę do niego zajrzeć, do sitka. Dobra, zaraz zobaczymy. No dobra, jak wygląda sytuacja? Sytuacja wygląda tak, że stąd woda dopiernicza. Jak to wam udowodnić? Czekajcie, może się uda. Jest tylko lekko odkręcone. Tu jest wszystko drożne. Natomiast to, co jest wewnątrz w płucce, się nie nadaje i to trzeba będzie wymienić. No dobra, więc mamy nową tą część. Muszę tą wyciąć flexem. Nie idzie tego odkręcić i zakładamy nowe i powinno już być dobrze. I wtedy się weźmiemy za składanie tego do kupy tak zwanej.
Witam wszystkich następnego dnia. Słuchajcie, zlecenie dalej jest otwarte, czyli jest robota nieskończona. I teraz tak, zlecenie było przeciekający kibel na łączeniu przy wejściu do rury setki 110, znaczy się. To zostało jakby naprawione. Po zamontowaniu z powrotem WC-tu okazało się, że zawór napełniający jest kompletnie zepsuty. Woda kapie z prędkością, szkoda gadać, około pół godziny by się napełniał zbiornik. Więc zlecenie się rozszerzyło o wymianę tego zaworu. Doszła jeszcze wymiana zaworu, który jest przy wężyku. To zostało zrobione. I co się okazało dalej? Że mechanizm spustowy też jest zepsuty. O ile jeden guzik działał w momencie, kiedy ja tam przyszłem robić, to to było niedokręcone i tak szczerze mówiąc pomyślałem sobie, że ktoś to źle założył, więc jak <laughs> będę robił, po prostu założę to dobrze i będzie dobrze. Okazało się, że się nie da. Tylko że w ogóle po odkręceniu tego okazało się, że tego się już w ogóle nie da założyć i to kompletnie nie działa. Czyli coś tam było źle, coś może pękło, nie mam pojęcia. Więc mechanizm spustowy zakwalifikował się do wymiany. Oczywiście można powiedzieć, majster zepsuł. No po co tam łapy pchałeś? Trzeba było nie pchać, żebyś nie zepsuł. No nieważne, zepsuło to się. I słuchajcie. Ponowny wyjazd do sklepu i co się okazuje w sklepie? W sklepie okazuje się, że nie robią już zaworów spustowych z guzikiem na taką wielkość, że każdy guzik jest mniejszy od dziury w pokrywie WC-tu. I teraz można by rzec, że każdy ten nie pasuje, ale można by było może i poszukać na jakimś Allegro, OLX-ie, nie wiem kurwa na czym. W sklepach nie ma. Zjeździłem pół miasta po sklepach, w których <clears throat> wiem, że tam są, nie ma czegoś takiego. No i tak. Myk jest taki, że stanęło na tym, no dobra, może pan coś wymyśli. No bo teraz co z tym dalej zrobić? Teraz by wychodziło na to, że trzeba kupić nowy WC. <clears throat> Bo no nie ma mechanizmu do tego.
Nowy wc kosztuje 450 zł kompletny. Jedyny mankament, jaki tutaj występuje, to taki, że tu nie ma miejsca tak za bardzo, by musiał być wc tej samej wielkości, co jest, bo wc, kibel. Bo tu jest tak mało miejsca, że większy po prostu nie da się włożyć. Nie wiem, ile kosztuje kibel takiej wielkości. Wiem tylko tyle, że najtańszy kosztuje kompletny 450 zł. I teraz tak, słuchajcie. Prawie 10 godzin już mam otwarte te zlecenie, czyli w to wchodzi przyjechanie do klienta, zrobienie tego, co jest zrobione, plus jeżdżenie po sklepach, szukanie mechanizmu z odpowiednią średnicą otworu do przycisku. Przejechane mam, nie wiem, ponad 100 km. I teraz sobie pomyślcie, jak to kurwa policzyć za tą robociznę. Jak to policzyć? Jeszcze mi się zejdzie z 2 godziny, bo to nie jest tak, że to jest skończone. Ja wam powiem, ile mi się zeszło, żeby to od A do Z zrobić. I pokażę wam, co wymyśliłem, żeby jednak poskładać to na starym kiblu. Mam nadzieję, że to się uda, bo naprawdę mnie to wczoraj zdrowia i szukania po sklepach i w ogóle myślenia o tym kosztowało. Natomiast nie mam zielonego pojęcia, jak to rozliczyć, kurwa, nie wiem. Jeżeli by od samego początku było, że wymieniamy kibel, to byśmy mieli demontaż tego, poczyszczenie, założenie nowego kibla, do widzenia. 5 godzin w sumie z pojechaniem, kupieniem i by było po sprawie. Teraz mamy 10 godzin, dalej to jest rozgrzebane, więc czy taka naprawa ma w ogóle sens? Oczywiście mówię, nie wiem, czy ten kibel za 450, jeżeli chodzi o gabarytowość, byłby taki sam jak ten, co tutaj jest. Bo jeżeli by był, no to ta naprawa według mnie nie ma żadnego sensu, bo czas, który ja musiałem poświęcić, jeździć, za który klient musi zapłacić i za te paliwo i za to wszystko, to przekracza w ogóle wartość tego nowego kibla. Dobra, pogadaliśmy, idę to kończyć, bo po prostu masakra. Dobra, majstry, wracamy do naszego problemu. Problem polegał na tym, że nie można było dostać mechanizmu spłukującego z korkiem wielkości do tej dziury. Maksymalny korek to jest taki, on ma 45 mm i on po prostu tu przelatuje. <laughs> No i co z tym zrobić? Nigdzie nie znalazłem korka o większej średnicy niż 45 mm. I teraz pokażę Wam, co sobie wydumałem wczoraj, będąc 2 godziny w sklepie i zastanawiając się, jak to kurwa ominąć. Tylko założę Was na głowę. Więc majster wymyślił sobie tak. Kupiłem dwie Kupiłem dwie rozety. To są rozety do gniazdek. I teraz tak, ten guzik. Muszę zamknąć drzwi, bo pies się dobija. Opa, poczekajcie chwilę. No wychodź pies. Ten guzik włożymy w tą rozetę. Ta rozeta ma tu takie zaczepy, więc zaraz je sobie wytnę. Kombinacja będzie alpejska, że tak powiem. Mechanizm już mam wymieniony. No dobra, muszę iść po zapalniczkę, bo mi coś ten iskrownik nie działa. Mam dwie próby, bo jak się okaże, że będzie lipa, to wsadzę to pod spód. Dobra. Mam nadzieję, że to będziecie widzieć, tą rzeźbę. Sprawdźmy. Kurwa, powinno być idealnie, panie. Dobra, jeszcze jedno zostało.
Dobra, wycięte. Co teraz? Teraz wejdzie nam to w środek. O. Prawie. Oczywiście to nie jest koniec operacji. Teraz włożymy to tutaj. Odwrócę to. Drugie takie samo dam tu. Drugie takie samo damy tu. Gdzie jest reszta tego? I wkręcimy. Kurwa, <laughs> mam nadzieję, że to będzie, że to zadziała. Pasowało to jakoś ładnie ustawić jeszcze. Muszę poluzować w takim układzie, żeby to miało jakoś ręce i nogi. Czyli zróbmy tak, 1, 2. Ta rozetka ma tu takie jakby ścięcie, więc zróbmy je od pleców. O. I skręćmy to. Dobra, nieważne. Jest, działa, wygląda. Całkiem spoko to wyszło. Tylko teraz <laughs> jeszcze muszę to wpiąć tu. No i niby kurwa, jak ja mam to zrobić? Tak chyba. Skończone.
Wyszło to spoko. Lepiej nie będzie. Myślę, że fabryka by się nie powstydziła takiego rozwiązania. Jedyna wada tego rozwiązania jest taka, że to nie jest przykręcone na stałe. Ale nie mogę tego przykleić, bo chyba żebym jakieś kropki silikonu coś tutaj zrobił, ale to będzie ciężko to wyrwać, jeżeli będziemy musieli to zdjąć. Ja myślę, że to nie ma problemu, bo to jeżeli tylko będziemy wciskać ten guzik, to spoko, to nie musi być przymocowane. Dobra, słuchajcie, jest to zwalczone. Ja jeszcze sobie muszę tutaj posprawdzać, jeżeli chodzi o szczelność tego wszystkiego, bo tu kupa wody mi się wylała przy zdejmowaniu tego, jak wymieniałem ten mechanizm, więc ja sobie tu posprawdzam i widzimy się potem. Dobra, majstry, zlecenie zakończone. Tu jest jeszcze mokre, bo silikonowałem wc. Przeróbka guzika wygląda tak. Wszystko działa. Jeszcze wrócimy do podsumowania, które będzie za chwilę. Dobra, majstry, podsumujmy te zlecenie. 13 godzin roboczych mi się zeszło z tym. Przejechałem 130 km w sumie na poszukiwania części i takich dobierania i tego typu. Mechanizm spustowy i mechanizm czerpalny wody kosztował 160 zł z tymi dwoma ramkami, które zużyłem od gniazdek. W sumie wyszło na rzeczy wszystkie 260 zł. Więc jeżeli byśmy kupili nowy kibel, to byśmy zaoszczędzili tylko 150 zł, bo tamte rzeczy i tak by trzeba było dodatkowo kupić. Więc mój wywód typu, czy to się opłaca, sam nie wiem. Wiecie, jeżeli by było dużo miejsca w tym WC i można by było wstawić taki najprostszy, najtańszy kibel, który by kosztował 450 zł, to myślę, że czas, który poświęciłem na zrobienie tego, czyli 13 godzin, mógłby się zamienić w czas na przykład 5 godzin, czyli 8 godzin roboczych by nie trzeba było płacić, więc można by było powiedzieć, żeby to mogło jedno w drugie wejść. Natomiast wyszło jak wyszło. <clears throat> Czekajcie, bo muszę jeszcze z kimś pogadać.
No dobra, majstry, czyli z grubsza wiecie, jak to wszystko wyszło i teraz mam pytanie do Was, oczywiście mogłem to pytanie wcześniej zadać. Może je przerzucę na początek odcinku, zanim w ogóle cokolwiek zacznę. Mam do Was pytanie jako majstrów, ci co mnie oglądają, i jako klientów, ci co mnie oglądają. Na jakie pieniądze byście wycenili taką usługę, zrobienie czegoś takiego? Pytam się z ciekawości. Nie powiem Wam, że tak powiem, ile za to wziąłem. Jestem po prostu ciekawy, co wy mi tam napiszecie. No dobra, dzięki za oglądanie. Usługa złota rączka zrobiona. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć.